Siemanko, z tej strony Polak, witam was w kolejnym filmie na X D. W dzisiejszym odcinku, słuchajcie, yy, gramy sobie w Among Us i jesteśmy dzisiaj Polakami. Bo ja jestem Polak, a wy jesteście Polacy. Widzowie, Polacy, dobra, <laughs> jestem Adnitro, lol. <laughs> Zmieniłem sobie nick. Trzymaj, tu będę stał, czekajcie, w kamerze, o, w kamerze sobie zobaczę. Zobaczę sobie kamery. Ja będę się tu kręcił. <laughs> Dobra, słuchajcie, jak ktoś był na kamerach, to pewnie idzie kliknąć guzik. Okej, żółty idzie do kafeterii. Słuchajcie, jesteśmy Polakiem. I mamy mega kabelki fajne. Oj, wyszedłem z mega kabelków. Już nie mam mega kabelków, ale zrobimy je. Ale mieliśmy mega kabelki, słuchajcie, szybko. Idziemy tutaj. Hop. dziewięć, pięć, cztery, cztery. Oj. O dobra, już wszystko jest w normie. Słuchajcie, gdzie mamy jeszcze taska? Mam taska w kafeterii. Mm, tutaj czekajcie, będziemy śledzić zielonego. Zobaczymy, czy jeżeli to zrobił. O, ma drugiego taska i chyba pójdzie teraz do tego. Słuchajcie, zrobimy sobie szybko kabelki jeszcze. Na szybkości, ale chcę zobaczyć, że zielony wyrzuca śmieci. Oj. Oj! Ty zamknął drzwi ktoś. Jeśli on będzie pisał, że w Midmayu, mm, to nie wiem. Mi zamknęły się drzwi przed nosem. Drzwi do Medbay. Drzwi do Medbay. Okej, a napisał, że kto? W ad- a, w adminie, okej. Dobra. Okej, czekajcie. Mm. Ja byłem w Medbay. Okej. A w sensie... Okej. Słuchajcie, zobaczymy, czy żółty to impostor. I tak, to impostor. Czyli koronawirus!
Oj. Wywaliło nas z serwerka. Słuchajcie, widzimy się za chwilę. Okej, słuchajcie, jesteśmy już z powrotem. I teraz tak, jesteśmy Polakami, którzy czekają. Mm, Nie, nie rozumiem. Mm, jestem z Klaudia Hach. Nie, nie rozumiem, okej. Okay. Nieważne. Mm, tak. O, jest już osiem osób, więc zagramy sobie jeszcze jedną rundkę. Okej, nie rozumiem totalnie, co oni piszą na czacie. A chciałem napisać start, ale okej. Mm, tak. S H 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 H. Słuchajcie, jesteśmy impostorami, ale ja nie chciałem być impostorem. No bardzo nie chciałem być impostorem, bo Polak jest crewmate'em. Okej, wyrzuciliśmy śmieci, sfejkowaliśmy taska. Teraz skały, słuchajcie, udajemy, że skały. Siup, siup, siup. Siup, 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 siup. Siup, siup. Okej, dobra, już dwadzieścia skał. Fajnie jest tak udawać taski. Słuchajcie, trochę zmylimy kamery. Wejdziemy do wenta i z niego wyjdziemy. Słuchajcie, zmylimy kamery. Mam nadzieję, że kamery nie są skierowane w tamtą stronę. Ale tak jakbym zabił na kamerach, to by był niezły, słuchajcie, przypał. Ale jesteśmy Polakiem, Polak ma czerwony nick. No różne osoby są w, Pola, w Polsce. Okej, zostało nam jeszcze dwa taski w elektryku, bo niby zrobiliśmy ten w nawigacji. Mm. Słuchajcie, nie wiem, czy lepiej jest fejkować y, taski y, w ten sposób. Mm. Nie wiem, czy lepiej jest fejkować taski w sposób taki, że ten, że robimy te taski, które są na mapce, czy inne. Ok, słuchajcie, sobie postawimy, to chyba są kabelki, więc ostatnie robimy task.
Okej, już zrobione, więc teraz zabijamy sobie gościa i wentujemy. Wentujemy do medbaya. I tu sobie idziemy dalej. Słuchajcie, zrobiliśmy już wszystkie taski. Just boy reported. Gdzie? Okej, gdzie? Napiszemy gdzie. Słuchajcie, musimy... Kto? Słuchajcie, ja nie wiem. Red. Czemu ja? Nie! Wywalili nas, nie. Dobra, trudno. Trudno się mówi, słuchajcie. W Polsce się mówi trudno! Nie, czekajcie. Trudno! Nie, trudno. Trudno. Nie trudno. Nie! Nie poddam się, no. Tak się mówi w Polsce. <laughs> Dobra, słuchajcie, więc to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Ja się z wami żegnam. Albo nie, słuchajcie, jeszcze chcę wam powiedzieć, że sorki za to, że miałem y, czerwonego skina w białej czapeczce, a nie czerwono-białego skina. Słuchajcie, jest już późna godzina bardzo, jest dwudziesta trzecia trzydzieści trzy, a ja nie chciałem y, wrzucić ten odcinek po dwudziestej czwartej. Mm, tego odcinka nie chciałem wrzucić po dwudziestej czwartej. A więc no po prostu dlatego nagrałem ten, ten odcinek teraz, żeby mógł go wrzucić jedenastego listopada. Więc słuchajcie, to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że spodobał wam się odcinek z Polakiem. Wam ja się z wami żegnam, pa, pa i cześć, pyk.